Kalendarz rozwoju hormonalnego u dzieci jest dosyć trudnym tematem do, do opowiedzenia, z tego względu, że przede wszystkim rozwój dziecka, taki hormonalny, jest bardzo zmienny. I tak naprawdę w momencie, gdy dziecko nie zaczyna dojrzewać przed ósmym roku życia, jeżeli chodzi o dziewczynki, przed dziewiątym rokiem życia, jeżeli chodzi o chłopców, to tak naprawdę nie mamy powodu do niepokoju. A to, jeżeli to się przesuwa w jakikolwiek sposób w ramach ram, które są przyjęte w tym no, dosyć skomplikowanym kalendarzu, tak naprawdę nie należy się tym martwić. Z tego względu, że te pierwszorzędowe cechy płciowe, te pierwsze etapy rozwoju zarówno u chłopców, jak i u dziewczynek, one są bardzo zmienne i to zarówno w stosunku do płci, jak i wieku. Z tego względu, że ta pierwsza granica taka tej pierwszej części pierwszy, rozwoju tych pierwszorzędowych cech płciowych u dziewczynek jest to wiek około od ośmiu do czternastu lat. Także jak widać, jest to bardzo duży przestrzał wiekowy i nie należy się tym martwić, bo dziewczynka, która ma ukończone osiem lat i miesiączkuje, jest nadal w normie fizjologicznej i dziewczynka, która ma czternaście lat i nie miesiączkuje, też jest w normie fizjologicznej. Także nie należy się tutaj martwić aż tak bardzo. Oczywiście wszystkie swoje zastrzeżenia warto konsultować zawsze z pediatrą. Natomiast na pewno nie należy się tym przejmować i nie trzymać tak bardzo sztywno tych ram, które są ujęte. Oczywiście, bo um, ten kalendarz, który, który powstał i który jest, jest stworzony, on wynika tak naprawdę, um, powstał po to, żeby usystematyzować w jakimś tam stopniu dojrzewanie płciowe u dzieci. Oczywiście cechy drugorzędowe czy trzeciorzędowe, czyli tak naprawdę cechy, które już mamy u osób dorosłych, w pełni rozwinięte piersi, w pełni rozwinięte owłosienie pachowe, łonowe, no to mamy tak naprawdę też tą, tą granicę bardzo przesuniętą, bo to może być od mniej więcej piętnastego roku życia do dwudziestu paru. Także jak gdyby te granice są bardzo płynne, bardzo ruchome i warto oczywiście sprawdzać, jak rozwija się dziecko. Dużo łatwiej, tak jak wspominałem, widać to u dziewczynek, gdzie te cechy są bardziej widoczne w postaci piersi czy miesiączkowania. U chłopców jest to trudniejsze, z tego względu, że dojrzewanie płciowe oceniamy poprzez wielkość jąder, większość prącia. Jest rzeczywiście to trudniej do zauważenia, natomiast w momencie, gdy chłopiec zaczyna mieć owłosienie pachowe, owłosienie łonowe, czy bardziej zauważalny zarost, no to tak naprawdę mamy już etap rozwoju cech drugo- i trzeciorzędowych.